Ok, wracamy dzisiaj do takiego trupa A8 D4 facelifcik. Zauważyłem, że nie pali się jedna żarówka. Żarówka ta to, kurde blaszka, brakuje słów. Żarówka w klamce, czyli żarówka, która doprowadza nas do pojazdu. Najpierw sobie przetestujemy dla porównania drzwi tylne, w których się żarówka pali. Zaraz Wam pokażę, o co dokładnie chodzi. Tak, żeby Wam naświetlić problem. Robimy sobie test wykonawczy światełeczek drzwi tylnych. Start. I już Wam pokazuję, o co chodzi. A więc teraz nam się tutaj pod spodem powinna palić lampeczka. No i się pali. Tak dla przykładu zobaczcie tutaj. Jest wyłączona, tak? I ona będzie cały czas wyłączona, bo ona po prostu nie działa. Już wchodzimy teraz w drzwi kierowcy i pokażę Wam output test na drzwiach, sorry, kierowcy pasażera w tym przypadku, bo to jest przecież right hand drive. Robimy sobie output test światełek. Robimy start. No i wszystkie światełka nam się powinny palić. Zobaczcie, tu się palą, tu się palą. Wszystkie nam się palą. Migacz nam się pali. No a tutaj się nam nie pali. Czyli musimy wyjąć klamkę. Już Wam pokazuję, jak to się robi. Teraz tak, żeby wyjąć klamkę, musimy tutaj zdjąć tą zaślepkę. Pod zaślepką mamy śrubę mocującą.
Co robisz?
Co?
Co robisz, tata?
Tata naprawia trupa.
Naprawiasz trupa?
No, całe życie tata naprawia trupy.
Ja też naprawiałem trupa jak ty.
Ty też byś naprawiał trupa? Tak. Nie, ale nie tego. Idź sobie napraw swojego trupa.
Tak, mojego auta. Au.
Idź do cymesika, napraw cymesika.
Tak, osapuję narzędzie w pole.
Chyba żart.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Nie, ja mam wszystkie dzieci.
Masz wszystkie narzędzia?
Tak.
No, to teraz tak. Zdejmiemy sobie tą gumkę. Mamy ją tutaj, żeby nie było, że uciekła. Wchodzimy sobie tutaj i tu mamy śrubkę. I tą śrubkę będziemy odkręcać. I jeżeli ją odkręcimy w odpowiednią głębokość, to zejdzie nam ten plastik tutaj. Tak więc biorę Torxa i kręcimy. No i kręcimy sobie. Ta śruba nie wychodzi, od razu Wam mówię, żebyście sobie nie kręcili za daleko. Mamy już ją do końca. O. Wepchnąłem sobie. Tam jest taki plastik. I teraz ten kawałek klamki powinien wyjść. Ale wyjść nie chce jak zwykle, bo jest przyklejony na uszczelce. Dobra, zaraz sobie to... Potrzebuję mieć dwie ręce, więc będę dwoma rękoma działać. No jak sobie już wepchniecie tą śrubę środka, to byście sobie tu popodważać troszeczkę od góry, troszeczkę od dołu. No i ten plastik musi się poddać. O, widzicie? Tak to wygląda. Plastik oczywiście założymy sobie później na miejsce. Na razie go tutaj schowamy. I teraz otwierając klamkę ją wyjmujemy.
Mauricio?
Tak, no zobacz, klamkę trzeba wyjąć.
O nie.
No. Teraz mamy dojście do naszej wtyczki. Zaraz sobie ją odepniemy i będziemy mogli już działać na wyjętej klamce. Miejmy nadzieję, że bez żadnych problemów ona wyjdzie i wtyczka nam nie ucieknie. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić jedną ręką, no ale nie takie rzeczy się robiło jedną ręką, tak? No chyba nie. Dobra, potrzebuję drugą rękę. Dobra, klamka jest wyjęta. Zobaczcie, mamy dwie wtyczki, jedną do keyless, drugą mamy do lampki, także zaraz sobie podmieniamy lampkę. Jest to lampka do klamki lewej, przód, tył, bez różnicy. Już ją otwieram dla Was.
Zobaczcie, tak to wygląda. Lampka jest nowa. O. Ma dwa zatrzaski. Albo trzy. Nie, dwa tylko ma zatrzaski. Tak więc musimy wyjąć starą i założyć nową. Stara, mamy tutaj ją. Tu mamy tą wtyczkę od starej. Tu mamy uszczelkę, którą możemy sobie zdjąć. I tutaj mamy naszą lampkę, którą musimy wyjąć.
Zapuścisz.
Sorry, się pomyliłem trochę. To jest nasza klamka w oświetlenie, a to jest keyless. Tak więc, żeby zdjąć tą wtyczkę tutaj, to musimy sobie zdjąć najpierw tą. No, to jest na zatrzaskach. I później sobie zdejmiemy tą. Może Wam pokażę. Mam tu taki szpikulec. Nawet z jednej. Mam nadzieję, że sobie go nie wbiję zaraz w nogę.
Cześć, tato.
Cześć, Antoś.
Co ty robisz?
Naprawiam trupa.
Naprawdę jest trupa?
No.
Wiesz, jak Leosia ganiałeś z tym trupem? On cię wystraszył. Tu jest.
Dobra, sobie podniosłem to. O, i tak nam to wychodzi. I teraz musimy sobie wyjąć nasz plasticzek. Plasticzek wychodzi od strony, gdzie nie mamy oczka. Czyli tu musimy sobie podnieść z tej strony. W sumie ta klamka jest zepsuta, znaczy klamka. Ta lampka jest zepsuta, to nawet jak ją popsujecie, no to nie będzie wam szkoda. No ale można ją wyjąć bez popsucia. Zobaczcie, tak to wygląda w dwóch częściach. Więc sobie to odstawiamy. Teraz założymy sobie nowe oczko, nową lampkę. Znowuż jedną ręką.
Nie da mi pojeździć na SMS-iku.
To musisz z Lesią porozmawiać o cymysiku. Dobra, chyba jedną ręką nie dam rady tego zrobić. Nie chcę tutaj nic połamać, więc będę musiał użyć drugiej ręki. A chodzi tutaj o ten języczek. Zobaczcie. Ten języczek mi tutaj przeszkadza. Pewnie jak go tutaj wcisnę, I ta lampka nam wejdzie. O, patrzcie. Już jest lampka w drodze na swoje miejsce. No i właśnie wlazła. No i dobra. Stara lampka wek. Teraz sobie nową lampkę założymy. Wtyczkę. O, wtyczka już wlazła. Przewody nam się tutaj ułożą. I teraz drugą wtyczkę zakładamy. Piękna sprawa. Zakładamy teraz uszczeleczkę, która tutaj powinna być. No i można klamkę zakładać z powrotem do auta. Tak więc dajcie mi chwilę, zakładam klamkę i zaraz sprawdzamy, czy działa. Sprawa bardzo prosta. Podpinamy sobie wtyczki i zakładamy klamkę. Ok, mamy klamkę już założoną. Teraz nam nic nie pozostaje, jak założyć tam zaślepkę. Troszeczkę trzeba tutaj ugnieść. No i dokręcamy teraz naszą śrubę, którą żeśmy wcześniej tutaj luzowali. Nie wiem, czy mi się uda to wam pokazać. Dobra, uda się. Nie za mocno. Cholera jasna. Uparte. Ciężko być operatorem kamery i jeszcze pracować. Dobra, mamy to zrobione. Teraz zaślepka. Zaślepka. No i testujemy naszą lampkę, czy będzie świecić, czy nie. No i dobra, wracamy do naszego VCDS-a. Czekajcie, tylko tutaj wyłączę wszystko, żeby nam tutaj nic nie wariowało. Wejdziemy sobie w klamkę
Tata, teraz jest zamiana.
pasażera.
Tata, teraz jest zamiana?
Jeszcze nie, dziecko, jeszcze nie zamiana.
O nie!
Zrobimy sobie output test. I sobie włączymy lampki i zobaczymy, czy działa lampka, tak? Ok, lampki mamy włączone. No i teraz działa. Tak więc lampkę mamy załatwioną. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. I do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!